Godzina pierwsza dwadzieścia osiem. W sumie nikogo nie ma. Tam ludzie mieszkają. Cisza spokój.
Do ściągnięcia.
I nikogo nie ma na filmie. Się do roboty. I będzie taka z partyzanta. <laughs> O, i tak to wygląda. Trzeba pompować. Widły się unoszą do góry. Dostawa w trybie pilnym, dlatego a ja potem jadę jeszcze drugą zrzutkę zrobić. Też właśnie na wiatraki. Ech, tylko że we Francji to jadę, nie szoruję po prostu.
Pod wiatr.
No jest cała filozofia. Ja, którego tutaj zapnę z tyłu.
I was looking in the darkness for something to hold on. Find you when you were so broken. And I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you.